Widziałeś, jak grupy cywilów, konwoje ewakuacyjne zostały ostrzelane z karabinów maszynowych. Widziałeś ciała porozrywanych dzieci na ulicy w Charkowie. Widziałeś kobiety zabite, po prostu zabite, tak? Jak ty byś się zachował w takiej sytuacji, w której wpadłby ci w ręce gość, który faktycznie no, dopuszczał się takich rzeczy?
Widziałem zdjęcie, które uważam za najlepsze zdjęcie, które widziałem z wojny w Ukrainie, jeśli można w ogóle to w ten sposób określać.
Mhm.
I to było zdjęcie, w tle jest miasto, jest most, który wjeżdża do miasta i jest słup przed, na tym e, moście i do tego słupu jest przybity rosyjski martwy żołnierz.
Mhm. Mhm. Mhm.
I zastanawiałem się nad tym, czy te, takie sytuacje to jest efekt popuszczenia emocji, czy to są, czy to są takie praktyki, jak w jakichś obozach szamańskich, które mają odstraszyć rosyjskich żołnierzy i to na pewno też działa.
Mhm. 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 E, a ja się z tobą nie zgodzę, że to jest najlepsze zdjęcie z Ukrainy.
Dobra, ale ty widziałeś dużo więcej zdjęć z Ukrainy niż ja.
Je.
<laughs>
<laughs> Nie, ja uważam, że, że najlepsze zdjęcia z Ukrainy to są takie przedstawiających ludzi, którzy, którzy są w stanie cieszyć się tym, że, że mają normalne życie, mimo tego, że spadają rakiety. Takie, to są, to jest generalnie takie obrazki, to jest to, dla, dla których każdy z tych żołnierzy, który tam jest na froncie, to są właśnie obrazki, które chcą widzieć ci, ci żołnierze, bo oni wtedy rozumieją, że jest powód, dla którego oni tam siedzą. Ale ustosunkowując się do twojego pytania. Yy, ja osobiście nie widziałem sytuacji tam bezczeszczenia zwłok, yy, czy tam łamania konwencji genewskiej i tak dalej, tak? Yy, aczkolwiek yy, nie wykluczam, tak? Tylko każdy powinien sobie teraz zadać indywidualne pytanie, co ty byś zrobił w sytuacji, w której pół godziny wcześniej widziałeś, jak grupy cywilów, konwoje ewakuacyjne zostały ostrzelane z karabinów maszynowych, widziałeś ciała porozrywanych dzieci na ulicy w Charkowie, widziałeś kobiety zabite, po prostu zabite, tak? Jak ty byś się zachował w takiej sytuacji, w której wpadłby ci w ręce gość, który faktycznie no, dopuszczał się takich rzeczy?
Ja w żaden sposób nie potępiałem jak coś tego zachowania.
Mhm. Nie, to nie chodzi o potępianie, tak? Tylko że no, to jest, to jest naprawdę kwestia tego, że pod względem psychologicznym też trzeba rozumieć, że jest miejsce na gniew.
Ja chciałbym myśleć, że zachowałbym się tak i jeszcze gorzej. Natomiast to, czy rzeczywiście bym się tak zachował, to to jest już kompletnie inna.
Mhm. Mhm. To jest, to jest kwestia tego, o czym ja im tam bardzo często mówię, tak? Że My dobrze wiemy, jak bardzo niecywilizowani są oni, tak?
Mhm.
Bo mamy styczność z tym praktycznie codziennie, tak? I mądrością nas jako cywilizowanych ludzi jest to, żeby nie stać się dokładnie takimi samymi zwierzętami jak oni, tak?
Żeby dawać przykład.
Tak, tak.
Nawet w takim, nawet w konflikcie.
Niestety, niestety wojna to jest brudny biznes i, i niestety ci, co grają fair, już wąchają kwiatki od spodu, tak? Aczkolwiek no, nie ma sensu zniżać się do poziomu po prostu tych zwierząt, bo inaczej się tych ich nie da nazwać. To są po prostu zwierzęta, tak. Ciężkie tematy, wiem.
Nie wiem, co, ja nie wiem jak kontynuować, więc zadam ci inne pytanie po prostu.
Mhm.
Mm, jak się robi, przygotowuje zasadzki na żołnierzy?
O.
Możesz w ogóle mówić, czy?
Zapraszam, zapraszam otworzyć podręcznik działań taktycznych <laughs> jakiejkolwiek armii, tam wszystko jest napisane. I to wszystko działa, tak naprawdę działa, tak.
I, i żołnierze dalej w to, czyli on, hmm.
Mm.
Czyli to, jakie są na przykład naj, najczęstsze taktyki?
No bierzemy, przygotowujemy, jak, jeżeli faktycznie jest czas na przygotowanie zasadzek, tak? No to tutaj zależy też, w jakim terenie przygotowujemy, czy w terenie bardziej lesistym, którego tam no, za bardzo nie ma, tak? Czy, czy w terenie zurbanizowanym, czy, czy gdzie przygotowujemy. No generalnie zasada jest prosta. Jeżeli wszystko wykonasz dobrze, dobrze przygotujesz zasadzkę i odpowiednio wprowadzisz przeciwnika w tak zwaną martwą strefę, no to generalnie on nie powinien mieć szansy nawet zareagować na to. Tak, taka jest po prostu zasada. Tak? A tutaj już jak rozstawiać swoich żołnierzy, jak, jakie środki ogniowe w jakich punktach tej zasadzki rozstawiać, pod jakimi kątami, żeby tam się pola ostrzału powiedzmy tam zazębiały i tak dalej. To już jest, to już jest kwestia po prostu i miejsca, i, i tego, jakiego przeciwnika się spotykamy, czy piechoty, czy jakichś tam pojazdów. Teraz na przykład no, zasadzki to się robi po prostu z drona. Wystawia się, wysta, wystawia się dron i po prostu jak zauważymy kolumnę rosyjskich czołgów, no to przekazujemy koordynaty do artylerii i dla nich to też jest zasadzka.
Po prostu podlatuje się dronem.
Dziękujemy, do widzenia. Pół godziny pracy i trzydzieści pojazdów w płonie.
Jak to jest możliwe, że ta artyleria, alty, artyleria, a, artyleria, nieważne. <laughs>
Artyleria. <laughs>
Jak to jest możliwe, że oni są tacy celni? I mówiłeś, że do czterdziestu kilometrów, więc to jest już w ogóle niesamowite. A, a, a to działa na, na podstawie tego, że określają kąt działa, tak?
No to jest... Mhm. No konto to, to jest nie tylko artyleria. Balistyka to akurat jest y, sama nauka w samym sobie, tak? Bo tutaj to, co, to, co ma wpływ na pocisk, jeżeli strzelamy tam na trzysta metrów, A jak snajper strzela, czy tam strzelec wyborowy strzela na tysiąc, to już są dodatkowe jakieś tam efekty, wiatry, wiatry już można mówić o, o Coriolisie, o derywacji, dywergencji, nie?
Wiatr i tak dalej, nie?
Osoby znające temat będą wiedzieć, o co chodzi. No a jeżeli już strzelamy na kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów, no to tutaj już jest o wiele więcej zmiennych i tutaj już działają komputery balistyczne tak naprawdę. Kiedyś to były przyrządy analogowe, a teraz to już są po prostu, po prostu komputery, które to wszystko odmierzają, nastawy robią i tak dalej, nie?
Czyli wy wpisujecie kod, lokalizację, a on to ustawia i strzela.
No my, my nie, my nie strzelamy, tak? My, my co najwyżej przekazujemy koordynaty celu wedle jakiegoś tam schematu, który oni sobie wypracowali, no i leci pierwszy pocisk. No i później po miejscu padania pierwszego pocisku wprowadzamy poprawki, nie?
Okej.
Leci drugi pocisk.
Czyli to w ten sposób się oblicza, czyli pierwszy pocisk może nie trafić, ale później już następne są w miarę...
Tak, a następne, no generalnie mówimy im tam powiedzmy, że pięćset metrów na zachód, sto metrów na północ, tak? No. Poprawki po prostu, no są, są, systemy są najróżniejsze i tu też w różnych krajach natowskich też są różne procedury, na przykład procedura Call for Fire jest, którą się u nas na przykład też już stosuje. A Ukraińców to jest po prostu po koordynatach, bo większość ludzi naprawdę tych procedur też nie zna po prostu, no oni nie, nie, nie zajmowali się tym, no nie zapominajmy, że też to jest armia postsowiecka i tam też kultowała po prostu na, na służbie zasadniczej strzelałem raz cztery naboje, nie? No to, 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 to też u nich tak faktycznie wyglądało, nie? Więc nie ma co się dziwić, że ci ludzie też no, nie mają odpowiedniego doświadczenia w tych sprawach.
A jak, czy to jest prawda, że tam jest aplikacja, która działa jak Uber na zamówienie arty- artylerii, które słowa, którego nie umiem wypowiedzieć?
Wiesz co, ja słyszałem o tym, ale my nie pracujemy nad tym.
Okej.
No, słyszałem, że coś takiego jest, a aczkolwiek ja, ja się z tym nie spotkałem. Możliwe, że chłopaki z, ze specnazu tym się posługują. Nie? Oni mają takie troszeczkę inne systemy, ale oni na przykład też naprowadzają nie tylko artylerię z dronów, oni tam na przykład też bajraktary naprowadzają, lotnictwo naprowadzają, oni troszeczkę bardziej wyspecjalizowanym sprzętem się zajmują.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie dwa, a trzy razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o dziewiętnastej. Pozdro!